Aby stworzyć ten efekt, musimy na początek utworzyć dwie ścieżki, audio i wideo. Na ścieżkę audio przeciągamy plik z muzyką Różowej Pantery. Teraz ścieżkę dźwiękową musimy obciąć w wybranym przez nas momencie, by nie była za długa lub za krótka. Oczywiście późniejsza edycja długości ścieżki będzie ciągle możliwa. Na ścieżce wideo tworzymy tekst, klikając prawym przyciskiem myszy na timeline. Wpisujemy tekst i wybieramy rozmiar oraz czcionkę. W Properties możemy zmienić kolor tła i napisu. Następnie w Video FX musimy wybrać odpowiedni efekt. Szukamy Cookie Cutter. Tworzy się koło, które jest jedynym obiektem pokazującym zawartość tła. W ustawieniach możemy za pomocą suwaków zmienić rozmiar, kształt oraz kolor figury.
Na dole okna edycji pojawia się nowy timeline, w którym będziemy tworzyć animację za pomocą klatek kluczowych. Ustawiamy jego pozycję startową na pierwszej ramce i przesuwamy suwak na timeline oraz pozycję koła. W ten sposób tworzy nam się ruch. Powtarzamy tą czynność aż do uzyskania pożądanego efektu. Gdy koło już będzie na środku, w odstępie paru ramek najpierw lekko zmniejszamy kółko, a następnie powiększamy maksymalnie. Możemy teraz całość skopiować i wkleić obok. Następnie wystarczy zmienić tekst, a wszystkie właściwości i animacje zostaną zachowane.